Także podejrzewam, że teraz wszyscy mi dadzą.
Witam, witam.
Spać, szybko.
Trzeci odcinek z serii Minecraft w zagajniku u Janusza.
Żegnam, do widzenia.
<laughs> Tak, ja już wstałem nawet.
Coś już spać? O. No, witam w kolejnym odcinku, nowy dzień. Kolejny, tutaj jestem mistrzem,
Kolejne przygody.
uratowałem tutaj tych wieśniaków. Nie wiem, dlaczego oni mi się wrąbali do zagrody z krowami.
<laughs>
Wiem. Ale ich uratowałem nawet. Mogę być z siebie... Aha, bo oni tutaj chyba wchodzą i się wpierdzielają po drodze.
Robię tak, robię tak, oh yeah, mój ptak, oh yeah, robię tak, robię tak i
Ty? A ty? Co ty tu robisz?
robię tak i robię tak.
Pół serduszka. A tu jest marchewka.
Dawać, dawać, dawać! Dobra.
Idealnie. Wiem to tutaj, to też niepotrzebne, to też.
<laughs> Adventure.
Dobra, gdzie jesteś? Chodź. Jestem koło swojej chaty.
Czekaj. Ja jestem w swojej chacie.
Swoja chata.
To jest ta taka duża z balkonem.
O, ja jestem tu. Patrz.
No to chodź, no.
Idziemy dziś razem poszukać diamondsów?
Chodź na chatę, chodź tu. Chodź tu, przez balkon.
Tam masz. U, iron.
I jeszcze ostatni iron się przepala.
Chodź, szukamy diamondów, chodź. Chodź.
No ale ja już byłem tam. Szukałem diamondów.
Ale idziemy gdzie indziej.
Dobra. Ale muszę sobie wziąć więcej drewienka.
No. No, ja już mam dużo drewna. Ja mam tutaj 21 bloków drewna.
Masz... Ile masz? O, czekaj. Uuu, tutaj połowę. Masz pochodnie?
Jak mam parę. Jak pójdziemy, to ci będę dawał po prostu. Nie handluj na razie z żadnymi wieśniakami.
Czekaj. Dlaczego?
Bo potem...
A, czekaj chwilę.
Chodź, tu jestem tu.
Czekaj, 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 czekaj. Zrobię... Czekaj. Zrobię jeszcze tak.
Co zrobisz?
Czekaj. No. Chodź, chodź, chodź.
Jaki poziom trudności?
A.
Easy.
Czekaj, bo ja tylko chcę pójść po tamtego emeraldca, co tam jest. O, ja poszedłem tutaj, patrz.
Może przy okazji zajdziemy...
Ja tutaj poszedłem, ale tam nic nie ma już.
Wiem, ja też tam poszedłem, bo tam nie ma w ogóle nic.
To było tu. Tu jest mój emerald.
A to może pójdziemy tutaj na tą górę i poszukamy na tej górze czegoś ciekawego.
O, no, jakieś emeraldsy, wiesz.
To tam trzeba chyba by tu wleźć.
Ej, tutaj jest siano. Tu.
Wiem, już sobie wziąłem przecież, ci mówiłem już.
Ej, a byłeś tutaj w tej części wioski?
Byłem, a co?
A ja tutaj nie byłem jeszcze. Fajnie, nie wiedziałem, że tutaj jeszcze jest.
Byłem.
Dobra, lecimy, lecimy w poszukiwaniu przygód w zagajniku Janusza.
Są jakieś dziury.
W poszukiwaniu,
Jakieś tam takie dziury? O, tu jest nawet jakaś jest. Aha, no, gigantyczna.
no. Pigi, pigi, igi, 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 pigi.
Tu nie. Tam jest jakiś lewitujący blok.
U, pigi. P, pigi. Pigi. Piggy, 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 where are you, hey, where are you?
Tu jest jakaś jaskinia. Idziesz za mną? Już się zgubiłeś.
Nie no, wiem gdzie jestem, widzę po twoim niku, jestem tu za tobą.
Ja mam tylko ostatnie dwa chleby i już zostały mi tylko dwa chleby.
No to ja ci mogę dać połowę swoich chlebów. Masz.
Ile ty... O! Tu jest zejście w dół, patrz.
To masz, masz, masz.
Tu jest jakaś...
Połowę moich chlebów i masz jeszcze to masz. Masz tu, patrz.
Mam wszystko, dziękuję, dziękuję.
Ja sobie wezmę tylko ten... Ach, już mi się zniszczył kilof.
I po raz kolejny nie ma Janusza z nami.
No Janusz...
Ale będzie.
Bo Janusz jest...
Już Copperstone'a se kopię.
Bo Janusz jest na innym sejwie i dopiero musi przyjść w innej części świata. <laughs>
Biegnie, przemierza góry i lasy.
No, on to pewnie...
Znalazłem chyba dwa złoża kopra koło siebie. Już polazłeś w dół dalej?
On to już pewnie... Nie, ja już tutaj jestem za tobą dopiero, bo ja tam sobie zbierałem wungla.
A, skończyły mi się pochodnie, co muszę dokraftować.
A dasz trochę drewna? Bo ja ci dałem różne rzeczy. Bo ja mam jedną pochodnię.
Trzymaj 9 bloków drewna.
Uuu.
Jest jakiś iron?
Czy wszyscy to widzieli? Wszyscy to widzieli. Kuba, ja postawiłem crafting, a ty wtedy w to biegłeś i on mi znikł.
Widzieli. To musisz coś tam postawić albo coś takiego.
<laughs>
I wtedy to ci wróci do ekwipunku.
Wiesz co? Twoja teoria nie działa.
Albo po prostu weź sprawdź w ekwipunku znowu, bo on się po jakimś czasie pojawi w ekwipunku.
<laughs> No nie mam. Nie mam. <laughs> Hashtag magia.
To co tu się stało?
Hashtag magia, koniecznie. Zrobiłem sobie crafting i mi się drugi pojawił.
Właśnie mówiłem ci o tym. On jednak jest.
Tutaj zwiedzam jaskinię, co nie? Jest kanion?
Robię tak. Robię tak i pochodni mam dużo, czyli ponad stak. Robię tak, robię tak, pochodni mam ponad stak. No dobra, nawet nie mam staka, ale rymowało się, to wziąłem.
To jest strasznie, strasznie chudy
Wziąłem i pieprznąłem. Co?
kanion. Który to jest poziom? 52, to my cholernie wysoko jesteśmy.
Który?
Nie wiem, czy lapis znajdziemy chociaż.
Diaksy! Nie, no nie. <laughs> Gdzie jesteś?
Tu polazłem dalej, no. Idź za pochodniami.
No ale to są wszędzie pochodnie.
Idź tam, gdzie jeszcze jest, ale nie ma. Będą.
Jestem... Nie wiem, gdzie jestem.
Czekaj, gdzieś tam wrócę, bo tutaj ja już przeszedłem wszystkie kaniony.
O, ja jestem na wejściu.
Widzę twój napis.
Tak? Gdzie jesteś?
Tylko teraz... O, żelazo jest, yeah.
Gdzie jesteś?
Żelaza. Dwa? Proszę, no. Ale panie profesorze.
Przecież ja ci dałem. Gdzie jesteś? Mówiłeś, że widzisz mój nick.
Widziałem, no ja wiem, to jak się nie będziesz uczył, to tam przyjdę.
O.
Przybywam. I widzę już, i tu zaraz przybywam. I przybyłem.
Gdzie? A tam jesteś, no to chodź. No. <clears throat>
Gdzie mieści lofa?
No sam nie walnęłeś.
Że już tam nic nie ma. Ja już wszystko zwiedziłem tam.
O.
U góry coś jest, jakieś wejście. Tam nie byłem.
Ale ja tam byłem i tam jest zakręt. Gdzie ty chcesz tam? Tam iść? Tam jest... Tam do góry?
To jest jedyne miejsce, gdzie tutaj nie byliśmy. Tylko powiedz mi, jak ja mam coś postawić, jak ty mi tu to rozegrałeś? Po prostu
<laughs> O, bo ty tam chciałeś.
koniec, tu się skończyła jaskinia. Także tutaj za bardzo nic nie ma.
O, to co? Wychodzimy.
O, idziemy gdzie indziej.
<gasps> O, to było dobre z mojej strony. Dobra, to co, idziemy?
Idziemy, idziemy. Ale panie reproduktorze, no. To zaraz będzie noc się zbliżać.
Bierzemy łóżka?
Jest jakiś plan.
Ej, a tu nic nie ma, dobra.
Nic nie ma, a tam może?
Czekaj chwilę.
A, myślałem, dobra.
Niezbyt.
Chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Tutaj też raczej tak nic. O.
Może pójdźmy troszkę dalej.
No, trzeba poszukać czegoś bardziej.
Bo wtedy się mopki nie będą regenerować w wiosce.
Będą, bo tam jest spawn świata. To nie ma różnicy, czy jesteś, czy nie macie.
O. Smutno mi.
Biegniesz za mną?
No jestem.
Słyszę, tak. O, kurczak. Biorę jajo. Biorę jajo.
Gdzie jesteś?
Jestem za tobą.
A.
Już obok. Teraz już sobie biegnę.
Where are you? Nie no wiem, gdzie jesteś, ale...
Przecież przed chwilą przed tobą przebiegłem.
No wiem, gdzie jesteś, tylko tak sobie gadam. Są bagna. Może chatka czarownicy by była fajna.
Chodź tutaj. Tutaj jest jakaś dziura.
Gdzie?
Nie wiem, na ile to jest głębokie.
Gdzie? O, tam jesteś.
A to idzie do góry.
O, siema.
Ale przynajmniej copperstone jest.
A.
Idziemy tu? Gdzieś tu coś jest w ogóle? Nic.
Nie wiem, co tam dalej jest.
Nie ma co tam iść. Za niskie dla nas. Idziemy dalej szukać jakiejś dziury chyba, co nie?
Ale przecież nam wioskę zeżrą.
Dobra tam.
Straszna to.
Załóżmy, że dwóch wieśniaków przeżyje.
Straszna to. Co?
E no. Idziesz za mną?
No.
Nie ma takiej żadnej dziury, no.
Powiem ci tak. Żegnam się z widzami, bo to koniec tego odcinka.
A.